Słyszałem, że nie wylewasz za kołnierz.
Interesowałeś się mną.
Jak ktoś się najął na psa, to musisz szczekać.
Ja też co nieco słyszałam.
Na przykład?
Przemoc, nieuzasadnione użycie broni, dyscyplinarka.
Wycofano zarzuty.
Następnym razem zgłoś się do mnie. Zrobią to szybciej.
Czy my spotkaliśmy się tutaj w sprawie Langera? Bo chyba mi coś umknęło.
Wyniki badań toksykologicznych nie wykazały obecności narkotyków ani żadnych innych substancji odurzających w ciałach ofiar, tak?
Wiesz z akt, że byli czyści. Pili alkohol, ale niewiele.
Ale jak to jest możliwe, że się nie bronili, że nie wołali o pomoc? Nawet jeżeli jedno z nich zostało ogłuszone wcześniej, to drugie zaczyna krzyczeć. To jest odruch.
Może pierwszego ogłuszył faceta i kobieta wpadła w stupor?
Byli torturowani, tego się nie da zrobić bezgłośnie.
Ja rozumiem, że ty musisz wykonać swoją robotę, znaleźć coś do apelacji, ale podobnie jak nie można niezauważalnie wynieść dwóch ciał, tak bardzo trudno jest je wnieść i to sprawdziliśmy.
Żadnych śladów na klatce?
Na klatce, w samochodzie Langera, na schodach, w garażu, nic. I mówiłem o tym w sądzie.
Czyli nie ma wątpliwości, że zginęli w mieszkaniu, tak?
O, chyba że ktoś ich spuścił ze spadochronem.
Ale jak to jest możliwe do cholery, żeby nikt nie słyszał, jak ich mordował?
Zapytaj swojego psychola. Może kazał im być cicho, bali się, zakleił im usta taśmą, zagłuszył muzyką. Cysatka uprawiała seks, nic nie słyszała, a starsza pani wyszła z pieskiem.
To nadal nie wyjaśnia wszystkiego.
Psychol siedzi. Zostaw to i zacznij bronić niewinnych.
Tacy nie potrzebują obrony.